Cześć, jestem Mia. Wiele przeszłam. A jeśli tego słuchasz, usłyszysz jeden z najważniejszych rozdziałów mojego życia. Wszystko zaczęło się od tego, co miało być radosnym świętem, moim przyjęciem urodzinowym. Właśnie skończyłem trzydzieści trzy lata i awansowałem na stanowisko starszego kierownika projektu w firmie technologicznej w Austin w Teksasie. Byłem podekscytowany. Czułem, że cała moja ciężka praca w końcu się opłaciła. Postanowiłam więc zorganizować przyjęcie urodzinowe w moim domu, aby podzielić się nowiną z przyjaciółmi i rodziną. Mój mąż, David, i ja byliśmy zajęci przygotowaniami od tygodni. Nasz dom, skromne, ale urocze miejsce w przytulnej okolicy, został udekorowany migoczącymi światełkami, kolorowymi balonami i pięknym tortem, który wybrałam. David, inżynier oprogramowania po trzydziestce, miał być moją opoką, moim partnerem we wszystkim. Zawsze wspierał moją karierę, a przynajmniej tak mi się wydawało. Wieczór zaczął się idealnie. Zebrali się nasi przyjaciele i rodzina. A nastrój był ożywiony. Pamiętam rozmowę z Klarą, moją bliską przyjaciółką i współpracowniczką, która była podekscytowana wiadomością o moim awansie. Musisz być podekscytowana, Mia, wykrzyknęła Claire, a jej oczy błyszczały z prawdziwego podekscytowania. Opowiedz nam o wszystkim. Uśmiechnęłam się, czując ciepło panujące w pokoju. Czekałam na ten moment, by podzielić się moimi wielkimi nowinami. Kiedy nadszedł czas, zebrałam wszystkich wokół. Spojrzałam na Dawida, który stał obok mnie, gotowy mnie wesprzeć. Dziękuję wszystkim za przybycie, zaczęłam. Mam ekscytujące wieści. Zostałem awansowany na starszego kierownika projektów pracy. To dla mnie ogromny krok naprzód i nie mógłbym tego zrobić bez waszego wsparcia. Sala wybuchła wiwatami i oklaskami. To był moment, o którym marzyłem, moment, w którym mogłem wreszcie podzielić się swoim sukcesem. Ale kiedy się rozejrzałem, zauważyłem, że twarz Dawida nie odzwierciedlała radości, której się spodziewałem. Zamiast dumy, którą miałem nadzieję zobaczyć, pojawiła się nutka dyskomfortu. Pani Lancaster, matka Dawida, siedziała po drugiej stronie pokoju. Zawsze była wobec mnie krytyczna, zwłaszcza jeśli chodzi o moją karierę. Kiedy delektowałem się gratulacjami, pochyliła się do Dawida. Jej głos ledwo przekraczał szept, ale był wystarczająco głośny, bym mógł go usłyszeć. Tego dla niego chciałaś. Bycia przyćmionym przez karierę żony. Jej słowa ukłuły, jak igła przeszywająca balon wypełniony radością. Próbowałem to odeprzeć. Pomyślałem, że może po prostu zachowuje się jak zwykle.
Ale reakcja Dawida była bardziej przygnębiająca. Spojrzał na mnie z wymuszonym uśmiechem, a w jego oczach odbijała się niepewność. Mia, zaczął, a jego ton nagle stał się zimny. To znaczy, jest świetnie i w ogóle, ale nie sądzisz, że powinniśmy zacząć myśleć o naszej przyszłości? Na przykład o ustatkowaniu się, założeniu rodziny? Serce mi się krajało. Nie takiego wsparcia oczekiwałam. Poczułam mieszankę zdrady i zmieszania. David. Rozmawialiśmy o tym. Powiedziałam, starając się zachować spokojny głos. Ten awans jest ważny dla nas obojga. To krok naprzód w mojej karierze i oznacza dla nas większą stabilność w przyszłości. Ale David nie był tym zachwycony. Jego wzrok przeniósł się na matkę, która skinęła głową z aprobatą, a on zdawał się kurczyć pod jej pełnym dezaprobaty spojrzeniem. Mia, kiedy zamierzasz zwolnić i skupić się na nas? Kariera to nie wszystko, powiedział, a w jego głosie słychać było nutkę frustracji. Czułam, jak serce wali mi w piersi. Nie tak wyobrażałam sobie tę noc. Radosna okazja zamieniła się w nieoczekiwane pole bitwy. Próbowałam się bronić, ale szkody zostały wyrządzone. Podano danie główne, ale powietrze było gęste od napięcia. Postawa Dawida stawała się coraz chłodniejsza, a ciepło uroczystości zdawało się znikać. Gdy podano deser, zauważyłem, że frustracja Dawida narastała. Przyjęcie, które rozpoczęło się tak obiecująco, zostało teraz przyćmione przez narastającą burzę. Punkt zwrotny nastąpił nagle. David wstał, a jego krzesło głośno zaszurało o podłogę. Powinnaś znać swoje miejsce, Mia, krzyknął, a jego głos odbił się echem po pokoju. Jesteś moją żoną, a nie konkurentką. Byłam oszołomiona. Pokój zamilkł, brzęk sztućców ustał, a wszystkie oczy zwróciły się na mnie. Wstałam, serce mi waliło. Bycie twoją żoną nie oznacza, że muszę rezygnować ze swoich marzeń. Powiedziałam, mój głos drżał z bólu i złości. Zasługuję na szacunek, nie na coś takiego. W szokującym momencie, który wydawał się być w zwolnionym tempie, ręka Dawida przeleciała w powietrzu i uderzyła mnie w twarz. Dźwięk był ostrym, bolesnym trzaskiem, który zdawał się zamrozić pokój w miejscu. Stałam tam. Moja ręka poleciała na policzek, a ból rozprzestrzenił się we mnie. Goście patrzyli na to w oszołomionej ciszy. Z całych sił ruszyłam w stronę holu. Moje obcasy odbijały się echem od marmurowej podłogi.
Każdy krok świadczył o mojej determinacji, by odejść. Chwyciłam torebkę, nie mając odwagi spojrzeć za siebie. Drzwi zamknęły się za mną z cichym kliknięciem, oznaczając koniec rozdziału, który miał być wypełniony świętowaniem i wsparciem. Tej nocy, gdy odjeżdżałam, a dom kurczył się w lusterku wstecznym, poczułam burzę emocji, strach, smutek i zaskakujący błysk ulgi. Byłem sam, ale po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułem iskrę czegoś nowego. Wolności. To był początek nowej podróży i byłem zdeterminowany, aby zobaczyć, dokąd ona zaprowadzi. Następnego ranka obudziłem się w moim małym mieszkaniu, znajomy szum miasta na zewnątrz stanowił wyraźny kontrast z chaosem poprzedniej nocy. To było dziwne, jak cisza może być zarówno pocieszająca, jak i niepokojąca. Spędziłem noc u Clary. Nalegała, bym tam została i byłam wdzięczna za jej wsparcie, choć trudno było pozbyć się ciężaru, który do mnie przylgnął. Claire była prawdziwą przyjaciółką. Była przy mnie, gdy najbardziej kogoś potrzebowałam. Widziała mnie przez długie godziny pracy, wyzwania zawodowe, a teraz ten nieoczekiwany kryzys. Kiedy weszłam do kuchni, przywitała mnie ciepłym uśmiechem i filiżanką kawy. Musisz być wyczerpana, Mia, powiedziała łagodnym głosem. Ale cieszę się, że tu jesteś. Przejdziemy przez to razem. Przytaknęłam, biorąc filiżankę i delektując się ciepłem, które wniknęło w moje zimne palce. Kawa była mocna, bardzo potrzebna na rozpoczęcie dnia. Dzięki, Klaro. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła, przyznałam, a mój głos się zachwiał. Poprzedniej nocy, po tym jak opuściłam własne przyjęcie urodzinowe, jeździłam bez celu, aż w końcu trafiłam do Clary. Impreza, która miała być świętem, zakończyła się rozbiciem marzeń. Nigdy nie przypuszczałam, że David może zareagować tak gwałtownie. Zawsze uważałam go za mojego partnera, równego sobie. Zdrada wbiła się głęboko, pozostawiając we mnie mieszankę gniewu i smutku. Dni następujące po imprezie były wirem aktywności i emocji. Wiedziałam, że muszę przejąć kontrolę nad swoim życiem, zaczynając od zakończenia małżeństwa. Skontaktowałem się z adwokatem rozwodowym, co, jak miałem nadzieję, nigdy nie będzie konieczne. Biuro adwokata było sterylne, co stanowiło ostry kontrast z tętniącym życiem, które kiedyś znałam. Siedząc naprzeciwko adwokata, czułam mieszankę determinacji i lęku. Możemy rozpocząć proces, gdy tylko będziesz gotowa, powiedział adwokat, jego głos był profesjonalny, ale pełen współczucia. Będę potrzebował od ciebie kilku informacji i będziemy mogli złożyć niezbędne dokumenty. Wziąłem głęboki oddech i skinąłem głową. Zróbmy to. Nie mogę dłużej tkwić w tej sytuacji.
To nie jest zdrowe dla żadnego z nas. Następne kilka tygodni upłynęło pod znakiem spotkań prawnych i papierkowej roboty, przerywanych chwilami autorefleksji. Skupiłem się na pracy, która stała się moim azyłem. Mój szef, pan Johnson, był dla mnie źródłem wsparcia. Wiedział o sytuacji, a jego zachęta pomogła mi znaleźć siłę. Mia, powiedział podczas jednego z naszych spotkań, radzisz sobie ze wszystkim z taką gracją. Pamiętaj, że twoja praca jest cenna, a my jesteśmy tu po to, by cię wspierać. Claire również była stałym źródłem pocieszenia. Przypominała mi, że jestem silniejsza, niż mi się wydawało. Ciężko pracowałaś, by znaleźć się w tym miejscu, Mia, mówiła. Nie pozwól, by to niepowodzenie cię zdefiniowało. Jesteś zdolna do o wiele więcej. Pomimo wsparcia, proces rozwodowy Dawida był emocjonalnie wyczerpujący. Próbował się z nią skontaktować, zostawiając wiadomości i dzwoniąc. Jego głos był często przepełniony żalem i desperacją. Mia, możemy porozmawiać? Odezwała się jedna poczta głosowa. Przepraszam za to, co się stało. Chcę to naprawić. Proszę, porozmawiajmy o tym. Odsłuchałam wszystkie wiadomości. Każda z nich była bolesnym przypomnieniem tego, co się wydarzyło. Im bardziej błagał, tym bardziej zdawałam sobie sprawę, że pojednanie nie wchodzi w grę. Mężczyzna, którego poślubiłam, nie był osobą, której potrzebowałam w swoim życiu. Jego próby naprawienia sytuacji były zbyt małe i zbyt późne. Musiałam skupić się na własnym uzdrowieniu i rozwoju. W tym burzliwym czasie moja kariera zaczęła nabierać nowego znaczenia. Awans, który kiedyś był źródłem radości, teraz stał się symbolem mojej odporności. Z nową pasją rzuciłam się w wir pracy. Brałam udział w konferencjach, opowiadałam o swoich doświadczeniach i stałam się mentorką dla młodych kobiet w branży. Jedną z tych młodych kobiet była Lily, stażystka, która tak bardzo przypominała mi mnie samą, gdy zaczynałam. Lily miała iskrę w oczach, determinację, by odnieść sukces pomimo wyzwań. Wzięłam ją pod swoje skrzydła, prowadząc ją przez zawiłości świata technologii. Nie pozwól nikomu sprawić, byś w siebie zwątpiła. Poradziłem jej podczas jednej z naszych sesji. Masz pełne prawo realizować swoje marzenia i zasługujesz na szacunek. Mentoring Lily stał się jedną z najbardziej satysfakcjonujących części mojego życia. Patrzenie, jak rośnie i odnosi sukcesy, dało mi poczucie celu. Przypominało mi to, że pomimo trudności, z jakimi się borykałem, wciąż istniał sposób na wywarcie pozytywnego wpływu na innych. Jej sukces był świadectwem siły i determinacji, o które tak ciężko walczyłem. Podczas gdy moja kariera kwitła, życie Dawida wydawało się rozpadać. Od wspólnych znajomych dowiedziałam się, że jego reputacja zawodowa ucierpiała.
Jego zachowanie na imprezie odcisnęło piętno i starał się odzyskać równowagę. Otrzymywałem od niego wiadomości z prośbą o pomoc. Ale pozostałem twardy w swojej decyzji. Musiałam zachować dystans do własnego samopoczucia. Pewnego wieczoru zacząłem zastanawiać się nad minionymi kilkoma miesiącami. To była podróż odkrywania i rozwoju. Stawiłam czoła przeciwnościom losu. Nauczyłam się wyznaczać granice i odzyskałam swoją tożsamość. Był to bolesny proces, ale ostatecznie doprowadził mnie do miejsca wzmocnienia. Patrząc wstecz, zdałam sobie sprawę, że noc mojego przyjęcia urodzinowego, choć druzgocąca, była również punktem zwrotnym. Był to moment, w którym zdecydowałam się stanąć w swojej obronie, odejść od toksycznego związku i przyjąć przyszłość, która była całkowicie moja. Droga ta nie była łatwa, ale doprowadziła mnie do odnowionego poczucia celu i własnej wartości. W miarę trwania postępowania rozwodowego. Każdy dzień wydawał się być jak spacer po linie między pójściem naprzód a oglądaniem się za siebie. Starałam się zrównoważyć mój emocjonalny powrót do zdrowia z utrzymywaniem fasady normalności w pracy i życiu osobistym. Próby kontaktu ze strony Dawida tylko zwiększały ciężar sytuacji. Pomimo ciągłego natłoku telefonów i wiadomości, pozostałam zdecydowana w mojej decyzji, by iść dalej. Pewnego chłodnego listopadowego poranka siedziałem przy biurku, pracując nad nowym projektem w biurze. Kiedy Claire wpadała do mnie, zawsze potrafiła wyczuć, z czym się zmagam, i dziś nie było inaczej. Wyglądasz na nieco zdystansowanego, powiedziała, siadając naprzeciwko mnie. Jak się trzymasz? Westchnąłem, pocierając skronie. Jest ciężko. Ciągłe przypomnienia o tym, co się stało. Jakbym nie mogła od tego uciec. David próbuje się ze mną skontaktować i trudno nie czuć się skonfliktowanym. Claire skinęła głową. Rozumiejąc. Wykonałaś niesamowitą robotę nawigując po tym wszystkim. To w porządku mieć chwilę zwątpienia, ale pamiętaj, dlaczego dokonałaś takiego wyboru. Zasługujesz na traktowanie z szacunkiem i miłością. Nie pozwól, by jego żal cię zniechęcił. Jej słowa były bombą dla moich skołatanych nerwów. Doceniałam jej niezachwiane wsparcie, zwłaszcza w chwilach, gdy czułam pokusę, by po raz drugi zastanowić się nad swoimi decyzjami. W miarę upływu tygodni proces rozwodowy stawał się coraz bardziej rutynowy, choć emocjonalnie wyczerpujący. Miałam chwilę zwątpienia, czy dokonuję właściwego wyboru, ale wtedy przypominałam sobie imprezę, zdradę, przemoc i potwierdzałam swoją decyzję. Jeden znaczący punkt zwrotny nastąpił podczas konferencji w pracy. Zostałem zaproszony, aby opowiedzieć o moich doświadczeniach w branży technologicznej i wyzwaniach, które pokonałem. Przemówienie było okazją do podzielenia się moją podróżą i nawiązania kontaktu z innymi.
którzy stanęli w obliczu podobnych przeszkód. Byłam zdenerwowana, ale wiedziałam, że jest to ważne dla mojego własnego rozwoju i dla młodych kobiet, które mnie podziwiały. W dniu konferencji stałam za kulisami, serce mi waliło. Claire wspierała mnie moralnie, kiwając głową. Dasz radę, szepnęła. Po prostu bądź sobą i podziel się swoją historią. Kiedy nadeszła moja kolej, wzięłam głęboki oddech i weszłam na scenę. Gdy spojrzałem na publiczność, zobaczyłem twarze pełne oczekiwania i ciekawości. Zacząłem od opowiedzenia o moim awansie i ekscytacji związanej z osiągnięciem ważnego kamienia milowego w karierze. Następnie przeszedłem do wyzwań, przed którymi stanąłem, w tym zdrady i późniejszej podróży w celu odzyskania mojej tożsamości. Łatwo jest pozwolić, by przeciwności losu cię zdefiniowały. Powiedziałem do mikrofonu, mój głos był stabilny, ale o wiele potężniejsze jest przejęcie kontroli i ponowne zdefiniowanie siebie. Stanęłam przed trudną decyzją opuszczenia związku, który już mi nie służył, ale był to najtrudniejszy i najlepszy wybór, jakiego kiedykolwiek dokonałam. Reakcja była przytłaczająca. Kobiety podchodziły do mnie później, dzieląc się własnymi historiami walki i wzmocnienia. Ich wdzięczność i zachęta były świadectwem wpływu mówienia wprost. Zdałam sobie sprawę, że moje doświadczenia, choć bolesne, miały swój cel. Mogły inspirować i pomagać innym, którzy przechodzili przez podobne sytuacje. W tym okresie moja opieka mentorska nad Lily stała się jeszcze bardziej znacząca. Rozwijała się pod moim kierownictwem i zaczęła przejmować więcej obowiązków w firmie. Jej rozwój stale przypominał mi, dlaczego muszę iść naprzód. Spędziliśmy wiele godzin na omawianiu celów zawodowych i osobistych wyzwań, a ja z dumą patrzyłem, jak rośnie jej pewność siebie. Jednak moje poczucie siły było nieustannie testowane przez uporczywe próby ponownego nawiązania kontaktu przez Dawida. Wysyłał mi listy, dzwonił. A raz nawet pojawił się w moim mieszkaniu. Za każdym razem pozostawałam nieugięta. Nauczyłam się, że moja wartość nie jest związana z moimi przeszłymi relacjami lub opiniami innych. Budowałam nowe życie w oparciu o własne warunki i cele. Pewnego wieczoru, po szczególnie emocjonalnym dniu, otrzymałam kolejny list od Dawida. Był wypełniony przeprosinami i prośbami o kolejną szansę. Czytając go, poczułam żal za tym, co kiedyś nas łączyło, ale pozostałam niezłomna w swoim postanowieniu. Wiedziałam, że rozdrapywanie starych ran nie pomoże mi iść naprzód. Napisałam krótką, stanowczą odpowiedź. David, podjęłam decyzję. Ważne jest, abyśmy oboje poszli naprzód i znaleźli własne ścieżki.
Życzę ci jak najlepiej, ale teraz muszę skupić się na własnej przyszłości. Po tych słowach zapieczętowałem list i wysłałem go. Był to ostateczny akt zamknięcia, krok w kierunku prawdziwego pozostawienia przeszłości za sobą. Gdy zbliżał się nowy rok, poczułem nadzieję i odnowę. Moja kariera kwitła, a ja zmieniałem życie innych. Wraz z nadejściem nowego roku poczułem odnowione poczucie celu. To było tak, jakbym w końcu zrzucił ciężar przeszłości i był gotowy na przyjęcie przyszłości z otwartymi ramionami. Moja kariera nadal się rozwijała, a ja miałem więcej okazji do prowadzenia i przemawiania na wydarzeniach branżowych. Każde nowe osiągnięcie było świadectwem mojej odporności i ciężkiej pracy, a ja byłem zdeterminowany, aby jak najlepiej wykorzystać każdą szansę, która pojawiła się na mojej drodze. Pewnego chłodnego styczniowego popołudnia przygotowywałem się do konferencji, na której miałem mówić o przywództwie i osobistym wzmocnieniu. To był jeden z tych momentów, kiedy poczułam, że moje przeszłe zmagania zatoczyły pełne koło, przekształcając się w platformę do dzielenia się mądrością i zachętą. Claire, zawsze moja niezłomna przyjaciółka, była tam, aby mnie wspierać, pomagając w ostatecznych poprawkach mojej prezentacji. Twoja historia trafi do tak wielu osób, powiedziała Claire, przeglądając moje notatki. Przekształciłaś swoje doświadczenia w coś naprawdę inspirującego. Doceniłem jej wiarę we mnie. Gdy stałem przed salą pełną chętnych twarzy, gotowy do podzielenia się moją podróżą, czułem ciężar moich doświadczeń, które napędzały moje słowa. Mówiłam o tym, jak ważne jest wyznaczanie granic, odzyskiwanie własnej tożsamości i znajdowanie siły w przeciwnościach losu. Podkreśliłam, że moja decyzja o odejściu z toksycznego związku ostatecznie doprowadziła mnie do miejsca wzmocnienia i rozwoju. Reakcja była zdecydowanie pozytywna. Uczestnicy podchodzili do mnie później, dzieląc się swoją wdzięcznością i własnymi historiami o pokonywaniu wyzwań. Przypomniało mi to, dlaczego zdecydowałem się otwarcie opowiedzieć o swojej podróży. Pomagając innym zobaczyć, że oni również mogą pokonać swoje zmagania. Poczułem głębokie poczucie spełnienia. W tym czasie mój program mentorski z Lily kwitł. Stała się pewną siebie i zdolną profesjonalistką, a ja z dumą patrzyłam na jej osiągnięcia. To było satysfakcjonujące wiedzieć, że odegrałem rolę w jej rozwoju. Nasze wspólne sesje dotyczyły nie tylko porad zawodowych, ale także radzenia sobie z osobistymi wyzwaniami i pozostania wiernym sobie. W międzyczasie próby nawiązania kontaktu przez Dawida osłabły. Otrzymałam jeszcze kilka listów, z których każdy zawierał więcej żalu i próśb o pojednanie. Dałam jednak jasno do zrozumienia, że idę naprzód ze swoim życiem. Nauczyłam się na własnej skórze, że moja wartość nie jest związana z czyimś postrzeganiem mnie.
Musiałam skupić się na budowaniu przyszłości, która należała tylko do mnie. Pod koniec lutego zostałam zaproszona do udziału w panelu dyskusyjnym na temat kobiet w branży technologicznej. Była to ekscytująca okazja, aby porozmawiać z innymi wybitnymi profesjonalistami i podzielić się spostrzeżeniami na temat przełamywania barier w branży tradycyjnie zdominowanej przez mężczyzn. Przygotowując się do panelu, zastanawiałam się nad tym, jak daleko zaszłam od tamtego fatalnego przyjęcia urodzinowego. W dniu panelu czułem mieszankę nerwów i podekscytowania. Stojąc przed publicznością, zdałem sobie sprawę, że podróż, którą odbyłem, nie polegała tylko na pokonywaniu osobistych przeciwności losu. Chodziło o wykorzystanie moich mocnych stron i inspirowanie nimi innych. Z pasją mówiłem o znaczeniu poczucia własnej wartości, wyznaczaniu granic i realizowaniu swoich ambicji, niezależnie od presji społecznej lub rodzinnej. Panel dyskusyjny okazał się sukcesem, a opinie publiczności były niezwykle pozytywne. Było jasne, że moja historia i lekcje, których się nauczyłem, rezonują z wieloma osobami. Czułem głębokie poczucie spełnienia i dumy. Zmieniłem trudny rozdział w moim życiu w źródło inspiracji i siły. Gdy zbliżała się wiosna, poczułam się bardziej ugruntowana i pewna siebie w moim nowym życiu. Moja kariera kwitła, moje osobiste granice były mocno ugruntowane, a ja znajdowałem radość w mentorowaniu innych. Doświadczenia, które mnie spotkały, ukształtowały mnie na silniejszą, bardziej odporną osobę i byłam zdeterminowana, aby kontynuować budowanie na tym fundamencie. Pewnego wieczoru, gdy siedziałem w swoim mieszkaniu i zastanawiałem się nad swoją podróżą, zdałem sobie sprawę, że prawdziwą miarą sukcesu nie są wyróżnienia czy osiągnięcia zawodowe, ale rozwój, którego doświadczyłem i osoba, którą się stałem. Nauczyłem się cenić siebie, wyznaczać jasne granice i realizować swoje pasje z niezachwianą determinacją. Przejąłem kontrolę nad swoim życiem i stworzyłem przyszłość, która była zgodna z moimi wartościami i aspiracjami. Moja podróż nie była definiowana przez przeszłość, ale przez siłę i odporność, które w sobie znalazłam. A kiedy patrzyłem w przyszłość, czułem głębokie poczucie nadziei i podekscytowania nowymi możliwościami, które leżały przede mną.